Z Europejskiego Funduszu Społecznego. Łącznie na pierwsze półrocze tego roku mamy ponad sto sześćdziesiąt dwa miliony złotych. To są duże środki, a konkursy będą dotyczyły wszystkich mieszkańców, zarówno dzieci do lat trzech, opieka żłobkowa, kluby dziecięce, potem mamy przedszkola, mamy szkoły podstawowe, mamy szkolnictwo zawodowe, mamy dokształcanie osób dorosłych, a także to, na czym nam dzisiaj bardzo zależy, czyli to jest wsparcie osób takie psychologiczne, społeczne, zawodowe, osób, które w tej chwili pozostają poza rynkiem pracy. I tylko na te konkursy, a będzie ich aż cztery, mamy zadysponowaną kwotę siedemdziesięciu siedmiu milionów złotych.
Te środki zostały podzielone w następujący sposób. Połowa środków, czyli trzydzieści osiem i pół miliona, zostanie przeznaczona dla gmin, dla samorządów, dla powiatów, dla powiatowych centrów pomocy rodzinie czy ośrodków pomocy społecznej. I druga połowa środków zostanie przeznaczona dla pozostałych podmiotów, czyli dla organizacji pozarządowych czy podmiotów społecznych. Celem projektu jest i tego konkursu jest opieka nad osobami, które znalazły się w trudnej sytuacji życiowej. Będą mogły skorzystać z szeregu, całego wachlarza szkoleń, czy to staży, czy praktyk, czy będą mogli podnieść kwalifikacje i kompetencje zawodowe, aby być bardziej konkurencyjni na rynku pracy.
Trwa konkurs z alokacją pięć, pięciu milionów złotych, a myślę, że będzie jeszcze jeden konkurs, jest zaplanowany o wartości środków zabezpieczonych milion złotych. Co to są za środki? To są środki dla wszystkich państwa, wszystkich osób, które pracują. Każdy pracodawca, nie tylko samorząd, jednostka samorządowa, ale również, jeśli nawet organizacja pozarządowa zatrudnia, przedsiębiorstwa prywatne dla swoich pracowników mogą zrobić dodatkowe badania, co jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach zachorowalności na różnego rodzaju choroby. Mogą zrobić rehabilitację, wsparcie takie, żeby pracownicy byli bardziej aktywni fizycznie, porady psychologa, różne porady w zależności od tego, żeby pracownicy się nie wypalali.
Kończąc konkursy z bieżącego okresu programowania, szykujemy się już do, pracujemy intensywnie nad tym, co się będzie działo w ciągu następnych siedmiu lat. Trwają negocjacje na temat kwoty, jakie nasze województwo mogłoby otrzymać. Przypomnę, że w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego to było, mówię o Europejskim Funduszu Społecznym, to było mniej więcej półtora miliarda euro. W bieżącym okresie programowania to jest mniej więcej miliard siedemset milionów euro. A co będzie dalej, zobaczymy. Liczymy, że kwota będzie porównywalna i że już w przyszłym roku, na początku, w pierwszym kwartale, najpóźniej w drugim, będziemy opowiadać Państwu o konkursach z nowej perspektywy.